I witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bigos808 i dzisiaj rozpoczniemy nową serię w Skyrima. No to bez większego gadania zaczynamy. Miałem już ostatnio nagrywać tą serię, ale miałem małe problemy co do komputera, no ale teraz już jest wszystko dobrze, no i zagłębmy się w wspaniałą <laughs> historię, którą mamy na początku. Tak naprawdę to musiałem się napić, ale nieważne. Ach, od razu lepiej. The Elder Scrolls V Skyrim. Tak jest. Grafikę mam ustawioną na maksa. I naprawdę jest co podziwiać. Ach, muszę sobie... aby jeszcze... Czułość kamery na full, a i tak za wolno. Spoko. Ech. Nie wiem, czy to moja wina?
Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
A czemu? No czy, błagam cię.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hagfell.
Tak. Złodziej koni, zabić go.
Hej ty! Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie. Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Peszek.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Zamknąć mordy!
<laughs>
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
O.
Ulfric, jarl Wichrowego Tronu.
Czyli mamy kogoś ważnego tutaj. Osobiście przeszedłem prawie całą tą grę.
Jesteś przywódcą buntu, ale skoro cię złapali...
Wolę sobie zostawić końcówkę na moment, kiedy będę miał już możliwość nagrywania i
O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
przeżyć to z wami.
Nie, to niemożliwe!
Zimno mi coś.
To jest niemożliwe!
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
A co cię to obchodzi?
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
Pomyśli Nord powinien być dom.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
A ja muszę się umywać.
Mróz.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Śnieg spadł i co trzeba zrobić teraz? No co to ma być?
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Jak coś, to słyszycie moje stare krzesło, które skrzypi, tak?
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh. Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Uff, od razu cieplej. Babcie też mam jak nie jak tak.
Patrzcie! Generał Tullius, zarządca wojskowy.
Tullius.
I zdaje się, że są z nim agenci Thalmoru.
Tam z tyłu gdzieś. O właśnie.
Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy.
Okej.
A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem. Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
Co za wspaniała historia.
Wejdź do środka, maluchu.
Dlaczego? Chcę pooglądać żołnierzy.
Do środka.
Daj mu pooglądać, tato.
Już.
Tak, tato.
Tak, tak to.
Dlaczego się zatrzymujemy?
Koniec trasy, baby.
Jak myślisz?
Zaraz zginiemy.
Koniec trasy. Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju.
Musisz im powiedzieć. Nie braliśmy w tym udziału.
Ech, jeszcze katar mam, co to ma być?
To pomyłka.
Swoje imię. Po kolei.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
S. Tak, czyli możemy z tego wywnioskować, że jesteśmy jakimiś buntownikami, bądź nordami, którzy
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfric.
walczą o swoją ojczyznę, czyli Skyrim. A to jest imperium, które okupuje jakby ten nasz świat.
Ralof z Rzecznej Puszczy.
Nie świat, tylko Skyrim.
Lokir z Rorikstead.
Nie, nie jestem buntownikiem. Nie możesz tego zrobić.
Stój!
Nie zabijesz mnie!
Łucznicy!
O, dostał.
Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Nie.
Zaraz. Ej ty, podejdź tu.
Może potem. Okej. Idę.
Kim jesteś?
Dobra, to ja teraz się może zajmę moją postacią. To będzie coś w stylu przyspieszenia, no i tyle. To widzimy się po chwili.
I cóż, widzimy się z powrotem. Stworzyłem swoją postać, w miarę <laughs> jakoś mi taka dziwna poszła, ale już jak jest, to jest. Gramy dalej. Nazwiemy Bigos. A, że dłużej to trzeba, tak? Okej.
Przybywasz do Skyrim w złym czasie, krewniaku.
No niestety.
Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
Oszczędź mnie, proszę.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście.
Dam ci Bigos, proszę.
Idzie z całą resztą gromadki.
Wedle rozkazu, kapitanie.
Shit. Nie lubię cię.
Przykro mi. Przynajmniej zginiesz na rodzinnej ziemi.
I will eat your soul.
Za kapitanem, więźniu.
A, co to ma być? Nie godzę się na to.
Ulfriku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu. Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Ha, nie ma to jak dobra herbatka.
Co to było?
Nie mnie pytaj.
To nic takiego. Kontynuujcie.
Tak, generale Tulliusie! Trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo
Będę twoją pierwszą ofiarą!
Uuu.
To wy jest.
Jak sobie życzysz.
Ma jaja koleś, nie powiem. Mógłby chwilę poczekać.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień!
Sovngarde woła.
Sovngarde woła!
<clears throat> Przepraszam.
Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Nie, ale nie masz głowy. Au.
Wy cesarskie gnidy!
Sprawiedliwość!
Śmierć gromowładnym!
Tak jest. Śmierć gromowładnym, dokładnie.
Nieustraszony aż do śmierci.
Chociaż do nich dołączę.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
No to... Coś mnie woła. Ktoś mnie woła.
Znowu, słyszysz?
<clears throat>
Powiedziałam, następny więzień.
Twoja kolej, więźniu.
Czemu się na mnie patrzysz?
Bez wygłupów.
Nie! To nie miało być tak. Ja miałem przeżyć. Nie. No shit. I tyle z mojego grania. Dziękuję za oglądanie. <clears throat> No i cześć.
Wartownicy, co widzicie?
Cześć, idzie. O! O!
Smok!
A, zemdlałem. Było trzeba nie jeść tyle na kolację.
Hej, wstawaj! Dalej! Bogowie nie dadzą nam kolejnej szansy.
Dadzą, dadzą, spokojnie. Jest ten smoczek. Oho! Dobra, jesteśmy.
Jarlu, cóż to?
<clears throat>
Czyżby legendy okazały się prawdą?
Legendy nie palą wiosek, bitches.
Legendy nie palą wiosek.
Widzę, ja widzę.
Musimy się ruszyć natychmiast!
No shit, Sherlock.
Przez wieżę! Dalej!
Okej. Tym, tym, tym.
Musimy
O! Kurwa mać. Umyj zęby! Umyj zęby! Ała. O, to było grube.
Zobacz, czy tędy da się wyjść. To długi skok, ale powinno ci się udać.
Okej. Hop. A ty co, majster? Dobra. Już widzę. Cień tam był, nie chcę nic więcej wiedzieć. A, dobra. <clears throat> Ale on fajnie wygląda, nie powiem. Oj!
Wciąż żyjesz?
Ale piękny.
Zginąć, trzymaj się blisko mnie.
Okej. Nie ma problemu.
Zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Ale garbaty.
Niech bogowie mają cię w opiece, Hadwarze.
A ja to co? A mnie nie mają, dobra. Okej. I teraz będzie piękne lądowanie. Telemark. Ej, masz strzałę w oku. Nie, w buzi. Smacznego. Ej, gdzie tu jesteś? Jaka? Okej. Strzelaj, strzelaj! Byle celnie.
Zostaliśmy tylko my!
Okej. No, nie ma problemu. Jezusie. Gdzie jestem?
Janowie! Przeklęty zdrajco!
Uciekamy, Hadwarze! Tym razem nas nie zatrzyma!
Uhu.
Dobrze!
Leć, Małysz, leć.
Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu!
Hej, ty!
Ja chcę iść tam gromowładni, ale ten chciał mnie zabić.
Szybko do grodu!
Do kogo mam pójść?
Chodźmy!
Za nimi? Za nimi?
Tędy, chodźmy!
Dobra. Uff. W sumie i tak wiedziałem, że do niej dołączę, ale chciałem tak grać. <laughs> Masz związane ręce.
Spotkamy się w Sovngardzie, bracie.
<clears throat> Ale mnie coś gardło dziś. Ale ma bica.
Chyba tylko nam się udało. Chyba nie powinniśmy narzekać. Bez tego smoka bylibyśmy znacznie niżsi i mniej rozmowni.
No, niestety.
Czekaj, może uda mi się to z ciebie ściągnąć.
O.
Masz. Możesz wziąć sprzęt Guniara.
Dobra.
Nie będzie mu już potrzebny.
Okej, bierzemy wszystko. I się ubieramy wszystkie.
Dobra.
Ale jestem seksowny, po prostu ruchałbym.
Zakładaj zbroję i machnij parę razy tu.
Faceta, dobra. Nie było tematu.
Poszukam jakiegoś wyjścia. Musimy ruszyć, zanim smok zniszczy warownię.
O!
A, tu zamknięte. Sprawdźmy tamtą bramę.
Ho! O! A! Aha, okej. Dobra. Oddychaj.
Niech to. Z naszej strony nie można tego otworzyć.
No, taki pech. Czyli zostaliśmy na zawsze.
Dalej, żołnierzu!
Cesarscy!
Ruszaj się!
Cesarscy!
Kryć się!
Otwórz tę bramę.
Dobra, teraz epicka pułapka, w której przegramy. Uwaga, oto chwila prawdy. Czemu ja schowałem broń? Jest, gin!
Gromowładni nie mogą uciec.
Szmato, nie chciałaś mnie uratować, teraz zginiesz. Masz za swoje. Jest, tak jest. Dawaj wszystko, co masz. Za słabe.
Jeden z tych cesarskich
Sprzedamy.
miał klucz. Otwórz te drzwi i wynośmy się stąd.
Dobra, już otwieram, tylko sobie wezmę, co lepsze. Dobra. I o ile dobrze pamiętam, to ten tak się... No właśnie, do ulubionych. O to mi chodziło.
Gotowe.
Ale wyglądam.
Wynośmy się stąd, zanim smok zwali nam na głowę całą wieżę.
Kapusta! Kapusta i robimy bigos. Jeszcze aby mięso jakieś. Dawaj. <laughs> Dawaj. Jest, dobra. Hua! Ale wyglądam pięknie. Ubieram się w sekundę.
Uwaga!
Au, ja. Dobrze, tam nie poszliśmy.
Cholera. Ten smok łatwo się...
Yeah, siła! Za Sovngarde! Znaki za... Giń. Jakie? Cwane. O!
To chyba magazyn.
Dobra.
Bierz co
Weźmiemy. Do dupy, do dupy, do dupy, do dupy.
chcesz i chodźmy dalej.
Weźmiemy. Reszta. No jeszcze to weźmiemy. Uuu, jakiś magazynek. Kufelek, nie wiem po co mi to, nie wiem po co mi sól wezmę. Miksturki wszystkie weźmiemy. Wino z al... Jak to było? Wino z Alto. Aha, dobra. Beczka. Bierzemy. Wszystko się przyda. Kosz na pewno się nie przyda. Kosz, kosz, kosz. Wiadro. Miksturę bierzemy oczywiście. Podstawa. Chyba wszystko. Królik! A, okej.
Już?
No to prowadź, majster.
Chodźmy dalej.
Czemu to nie ma? A ma krew.
Cesar! Jucha trolla!
Jucha trola.
To sala tortur.
To sala tort.
Słyszysz to?
Giń! Giń, Bektes.
Zwycięstwo jest twoje, poddaję się!
O, brutalne, chociaż tego nie widziałem. Żelazna buława. Weźmiemy.
Czy był z tobą Jarl Ulfric?
Weźmiemy. No, zawsze coś.
Nie, nie widziałam go od czasu pojawienia się smoka.
Dobra. Gdzie są jakieś ten... Aha, Księga Smoczego Księcia. Dobra, kto chce sobie może teraz zastopować, jak ja będę przewijał i sobie przeczytacie. Ja to zrobię w wolnym czasie. Koniec lektury. Jutro z tego sprawdzian. Dobra. Otwieramy jak prawdziwy złodziej. To i jest, tak jest. O to chodzi.
Lepiej ruszaj.
Bierzemy wszystko.
Chodź!
No czekaj.
Łap wszystko, co może się przydać i ruszajmy.
A niby co robię? Czekaj, no w sumie to możemy...
Jest! Nauczono się nowego czaru. Magia, wszystkie. Płomienie, dobra. To damy do favorite i oczywiście leczenie też. A na początku topór. Nie, tak. Na odwrót! Co to ma być? Okej. Ale dźwięk. Aaaa! Płoń, baby, płoń. Chodź dalej. Burn, bitch, burn. Nie wiedziałem, że znam magię, dobra. Wystarczy książkę przeczytać.
Mamy rozkaz czekać na przybycie generała Tulliusa.
Generała Tulliusa.
Nie mam zamiaru czekać, aż smok mnie zabije.
Pal się, bitches. Ła, siła. Już mi się podoba ta magia. Giń. Na chrupiąco. Nieważne, że niski poziom. Giniesz. Od ognia. Tak jest. Ło, kur. Co tu się dzieje? Jaki rozpiździec totalny. Dobra, jak ja chcę sobie pójść jeszcze włócznika, takiego troszkę. I sobie weźmiemy. Strzały, strzały. Gdzie to są strzały? Wino. Żelazna strzała, to też damy do favorite. Nie! Ja chcę płomienie w tym. I żelazny. Ginie! Bycze, zginie! Tak jest. Broń jednoręczna. Strzałę. Łuk weźmiemy. Sprzeda się.
Przodem. Sprawdzimy, czy droga jest wolna.
A. O. Dalej, majster, dalej. To już 20 minut za nami. I katar mnie wnerwia.
Zobaczmy, dokąd to prowadzi.
No. Ui, ui, hop, siada, hop, hop, żabki, skok. Waaaa!
Ten smok się nie poddaje, co?
No dalej, majster.
Lepiej się nie zatrzymywać. Reszta z nich będzie musiała znaleźć inną drogę.
O, zroda. Tak jest. Podpalmy wodę. Ty, pali się. <laughs> Ale magia. No, na co czekasz? Jestem tu, jestem.
Ślepy zaułek.
No niestety.
Chyba lepiej iść tędy.
Mieszek. Złoto. Zawsze dobrze. Idziesz tu za mną? Pajączki. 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 I po pajączkach. Pajączki i po pajączkach. Ale headshot.
Nie cierpię ich. Mają za dużo oczu, wiesz?
Dobra. Teraz się pobawimy. No nie dałem łuku, co to ma być? To znaczy ulubione. Co ja zrobiłem? Matka Boska Bigos. Do ulubionych, a teraz walczymy tym. No. I wyciągamy łuk. No. Pięknie, pięknie, aż dupa mięknie. Ciekawe, czy tutaj coś by było. Oprócz wiadomo trupa. Nie ma nic, dobra, biegniemy dalej. Czyżby Bigos?
Stać! Przed nami jest niedźwiedź. Widzisz? Wolałbym uniknąć bliższego kontaktu.
No chyba nie.
Spróbujmy się przekraść. Powoli i ostrożnie.
Słaby jest ten niedźwiedź.
Uważając na każdą. Skradanie się jest przeceniane, tak?
No. Parę strzał. Żelaznych. Kontrol, żeby się skradać. Dobrze wiedzieć. Miał tu coś oprócz gówna? Czaszek? Matka Boska, ona się rusza. Nawiedzona czaszka! Nie. <laughs> O, ale to było piękne. Dobra.
To chyba wyjście. Wiedziałem, że nam się uda!
No ale to się ciesz. Skyrim! Dovahkiin!
Gdzieś tu jest? Jest.
Czekaj!
Puh! I tak by nagle spadł, abym się śmiał. Dobra.
To on. Tym razem chyba odszedł na dobre.
No.
Nie wiadomo, czy ktoś inny uszedł z życiem, ale wkrótce będzie tu pełno cesarskich.
Dobra, myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek.
Lepiej się stąd wynieśmy. Moja siostra Gerdur prowadzi tartak w Rzecznej Puszczy.
I rozpoczniemy już niedługo. No to co, był z wami Bigos808.
Na pewno ci pomoże.
Dziękuję wam za oglądanie.
Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy.
Trzymajcie się i cześć!
Powodzenia.